Witajcie, kochane barany, w waszym horoskopie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierwszy tydzień czerwca, drugi tydzień, trzeci, czwarty. Z jaką energią wchodzicie w ten tydzień, w ten miesiąc, właściwie czerwiec, i z jaką z niego wyjdziecie? No to jest otwarcie się. Wchodzicie tutaj z potencjałem finansowym, który być może przyszedł do Was już wcześniej, który być może przyszedł do Was już w maju. Tutaj pojawiają się jakieś pieniądze i z tym potencjałem wchodzicie. Tu też jest otwarcie na finanse, więc bądźcie otwarci. Wow, tu możecie nawet wygrać coś jeszcze. Jeżeli oglądacie to jeszcze w maju, to ja bym tutaj proponowała też puścić sobie od czasu do czasu to tolotka. Niedużo zostało tego maja, ale e, uważam, że tutaj dla Was jest opcja, więc z energią nowości, świeżości, um, czegoś nowego wchodzicie właśnie z nowymi pomysłami, mam, z nowymi pomysłami, ideami, e, z chęcią tworzenia czegoś nowego, z czymś takim wchodzicie w miesiąc czerwiec. Um, fajnie jest to, że w, wychodzicie z tego miesiąca z energią Jery, czyli e, właściwie jakby, że zbierzecie plony waszej pracy, czyli to, co uzyskacie tutaj w tym miesiącu, na koniec miesiąca dostaniecie i z tym, co dostaniecie, pójdziecie w lipiec. Więc warto tutaj naprawdę popracować. Pierwszy tydzień bardzo dobry, macie runę Dagaz. Cokolwiek do tej pory było nie tak, to tutaj uważam, że e, może się poprawić. Tutaj jest totalna odmiana losu, e, ale na pozytywne, tak? Tutaj e, w runie Dagaz jest takie spełnienie marzeń troszeczkę, takie prowadzenie z góry, ale takie spójrz, zobacz, e, świat nie jest taki zły, tak? Um, jakiś prezent, jakiś dar, jakieś tutaj e, coś fajnego, nowego, też takie wewnętrzne oświecenie, mm, spojrzenie w słońce, spojrzenie z optymizmem na rzeczywistość. W drugim tygodniu już jest tak jakby słuchajcie intuicji, ona wam będzie dobrze podpowiadać, ale to też jest taka informacja, żeby tutaj nie szaleć, nie wariować. Możecie zaplanować jakąś podróż, możecie się gdzieś wybrać jak najbardziej w drugim tygodniu czerwca, natomiast też przy Laguz to jest tak jakby uspokojenie. To jest takie e, pozwolenie, żeby życie płynęło swoim nurtem, swoim tempem, zaufanie, e, intuicja tutaj, bycie w swoim, więc jak najbardziej e, tak, jak najbardziej skupcie się na tym, żeby słuchać siebie, słuchać swojego wewnętrznego głosu, Ale też pozwolić, żeby to po prostu życie się działo, tak? Tutaj nie bardzo ingerować, tu nie mam jakby działań na siłę, um, tu jest raczej odpuszczenie. Tu mamy runę HAGAL na trzeci tydzień, więc robicie jakieś porządki, coś usuwacie, czegoś się pozbywacie. Zobaczymy, co to jest, o co chodzi z tą HAGAL dla byków w czerwcu. Mhm. Tutaj są jakieś sprawy związane z, powiedziałabym, z mieszkaniem, z pieniędzmi, z nieruchomościami. Możecie coś tutaj kupić, sprzedać, ale czemuś się będzie trzeba przyjrzeć, bo tutaj są jakieś pieniądze też przy tym. A może chcecie sprzedać, a może chcecie gdzieś kupić jakąś nieruchomość. Um, ja bym się tutaj też przyjrzała, jeśli coś takiego będzie, to ja bym się tutaj przyjrzała nawet drobnym druczkom, bo mam wrażenie, że ktoś może was tutaj oszukać, że ktoś tutaj może was um, okłamać albo um, gdzieś tutaj czegoś nie, do, nie doczeka, nie do, nie doczytacie. O. Albo nie wyczekacie tego właściwego te, e, czasu. To nie jest dobry czas na branie kredytów, to nie jest dobry czas dla was na podpisywanie umów. Więc trzeci tydzień, jeżeli cokolwiek chcecie zrobić w tej przestrzeni, e, zostawcie sobie na kolejny tydzień, tak? Więc tutaj jakby tu jest dobry czas na zakończenia, pozbywanie się czegoś. Jeżeli z czymś się będziecie musieli zmierzyć tutaj e, w, w trzecim tygodniu, to to po prostu e, przyjmijcie to, posprzątajcie, domknijcie, natomiast to nie jest dobry pomysł na podpisywanie czegokolwiek, tak? Więc dajcie sobie czas na e, przemyślenie, na skupienie się nad tym, na e, zastanowienie, co dalej. Więc tu jakby mogą wyjść jakieś sytuacje właśnie, może macie coś niepodokończane, jakieś umowy, albo może być coś, że tu no, zdecydujecie na przykład zostawić jedno miejsce i gdzieś przeprowadzić się do innego. Tak też tutaj może być, więc wy też weźcie to u siebie pod uwagę. A czwarty tydzień macie runę Wunjo, więc jakby e, fajnie, kontakt z najbliższymi, kontakt z przyjaciółmi, radość życia, więc tutaj jakby naprawdę nic takiego strasznego, bo tu już jest ta wewnętrzna radość, ale też radość przebywania z innymi, um, radość bycia w grupie, um, no i takie zadowolenie ogólne, ogólne z siebie, z świata, tak? Tutaj też sprawdźcie sobie radość, poszukajcie w sobie tej radości dziecka, e, sprawdźcie sobie jakąś przyjemność, tak? To, co wam e, przynosi ukojenie, zadowolenie, też warto by tutaj e, było mm, zrobić. No i ta energia właśnie takiego uzyskania wszystkiego, tak? Przepracowaliśmy ten tydzień, bo u was jest tak trochę góra-dół, góra-dół, więc przepracowaliście, wyniesiecie to i tutaj w lipcu już ta energia będzie taka, że już będziecie zbierać pierwsze plony w waszej pracy w tym miesiącu.
Otwórzcie się na finanse, otwórzcie się na możliwości, otwórzcie się na to, co nowe, natomiast też nie zakładajcie, jak będziecie tutaj, jakby, bo ja mam też takie wrażenie, że cokolwiek tutaj przyjdzie, przyjdą jakieś finanse, nawet większe dla was, to uważajcie, żebyście się nie dali oszukać, dobra? W tym trzecim tygodniu. Dobra, i teraz tak. Wasze zdrowie na ten tydzień. Nie na tydzień, na miesiąc. Wybaczcie, to jeszcze raz, bo nie chcę mieszać energii. Z reguły robię czytania tygodniowe i gdzieś ten tydzień mi tutaj wchodzi. Czyli być może w tym tygodniu już teraz jeszcze do czerwca uważajcie na wątrobę. Um, ale już patrzymy. Miesiąc czerwiec. Wasze zdrowie, pieniądze, miłość. W zdrowiu tutaj nie mam się za bardzo czego cieszyć, e, czego martwić, Boże. E, chciałam powiedzieć, że powinniście się cieszyć, bo macie runę Dagaz. E, uważałabym tylko na skoki ciśnienia. E, uważałabym też na takie, e, jeżeli macie problemy e, z czymkolwiek, co nie potrafi być w równowadze, mogą to być sprawy hormonalne też, to tu bym na to uważała, chociaż przy runie Dagaz jest to naprawdę fajna, um, fajna runa na zdrowie, więc tutaj wszystko jakby, jeżeli chorowaliście, to ona też oznacza wyjście z choroby. Mm. No i mamy tutaj Ingwaz, która mówi o długofalowych inwestycjach. Um, mówi też tutaj o planowaniu różnych rzeczy, um, o strategii, która do Was e, przychodzi, tak? Więc tu nad tym się też skupcie, pochylcie. No i URUZ, która mówi o mm, stabilizacji w tym, co jest, o tym, że e, trzeba dobrze poczuć swoją przestrzeń. Trzeba przyjrzeć się swojej rzeczywistości w taka, jaka jest, tak? Więc tutaj nie robić jakichś planów, nie wchodzić w coś jakby w przestrzeni marzeń, kombinowania, tylko tutaj przyjąć, przyjrzeć się wszystkiemu, popracować z żywiołem ziemi. Wy jesteście znakiem ziemi, czyli stanąć na tej ziemi i poprosić, żeby we wszystkich tych przestrzeniach, we wszystkich tutaj aspektach, żeby po prostu zobaczyć rzeczywistość taką, jaka jest, tak? I tu jest wtedy stabilizacja, jest tutaj ugruntowanie, jest tutaj skupienie się na tym, co jest w waszej przestrzeni.
Co Was będzie wspierać? <laughs> Um, to samo było u Barana. Co Wam będzie przeszkadzać? Rada od run. Tak, tu już jest to, co Wam będzie wspierać, czyli ta HAGAL. Czyli zobaczcie, to, co tutaj w tym trzecim tygodniu u Was było. Ja jeszcze sobie sprawdzę tą HAGAL. Jeszcze jedną talią. Dobra, jeszcze jedną swoją wezmę. O czym mówi ta HAGAL? Tak, tutaj są, jakby to jest dobre na zakończenie wszelkich umów, bo tu już coś jakby wychodzi z czegoś, tu już e, też zostawienie czegoś za sobą i ruszenie w nowe. Ruszenie w nowe i podokańczanie wszystkiego tego, co Wam tutaj a, będzie przychodziło. Tu też macie tą dagę z Waszą, zobaczcie. Więc i sprawy domowe, dokładnie tak, czyli coś może być, jeżeli chcecie kupić, sprzedać mieszkanie, pozbyć się czegoś, to jak najbardziej tak, natomiast jakby nie robiłabym tego w tym trzecim tygodniu. Zaczęłabym coś tutaj, ale podpisywanie umów zostawiłabym na kolejny. Natomiast to, co Was będzie wspierać, to pozbywanie się wszystkiego. A HAGAL mówi o zakończeniu. Matko, tutaj ustawiłam karty i zobaczcie kolejne. E, więc pozbyciu się czegoś, odsunięciu się od czegoś, zrobieniu porządku. To jest coś, co Was będzie wspierać teraz, tak? Czyli nie ciągnijcie um, tego, co Wam szkodzi. Nie ciągnijcie tego, co nie pozwala Wam się spełniać. Raczej bym tutaj to zostawiła. E, to, co Wam będzie przeszkadzać, to Nauthiz, czyli Nauthiz Wam będzie punktować. A jeszcze to, a jeszcze tamto. Będzie, będziecie może właściwie e, możecie odczuwać taką właśnie złość samego na siebie, że kurczę, jeszcze znowu to muszę, a jeszcze to wylazło, a jeszcze tamto. Ale radą od run jest działaj, działaj. Po prostu działaj, nie zostawiaj tego, tak? Bo ta Nauthiz, ona będzie ci przypominała o tym, że trzeba tutaj podjąć to działanie, że trzeba popatrzeć na siebie, trzeba dopilnować siebie i, i dokończyć rzeczy, które masz pozaczynane. I tu jest Thurisaz i runy mówią w końcu działaj, czyli bardzo fajnie jest to połączenie, bo tu jest takie zrób w końcu porządek tam, gdzie trzeba, odetnij od siebie, zostaw za sobą um, to, co już po prostu ci nie służy i idź po swoje, idź w swoje, działaj, zarabiaj, e, podążaj za swoim, tak? Nie leż, nie e, odkładaj rzeczy na później, mm, nie zastanawiaj się kiedy, co i jak, tylko po prostu tutaj działaj.
I anioł, który Was będzie wspierał w czerwcu. Anioł młodości daje nam witalność, radość i zabawę. No właśnie, może to jest coś, co Was wyciągnie z tej e, waszej przestrzeni, żebyście po prostu podjęli tutaj działanie, żebyście ruszyli do przodu i żebyście tutaj jednak zdecydowali na, e, zdecydowali się na posprzątanie tego, co Wam już nie służy. Może poodcinanie jakichś e, na przykład starych płatności, które ciągle Wam pobierają z konta, a Wy na przykład już z czegoś nie korzystacie. Też taka myśl mi przyszła, więc się z Wami dzielę. Dziękuję Wam, byki.